Witam was bardzo serdecznie, tutaj Kielomaniak i zapraszam was do kolejnego odcinku serii Posłannik Margonem. Dzisiaj sobie rano wstaję, zrobiłem sobie kawkę, wypiłem jeszcze tutaj małego łyczka i wchodzę sobie na Margonem, czy coś nowego jest dodane. Oczywiście forum Margonem, pozwólcie, że sobie zapalę cygara szybko. Wchodzę sobie w poradniki na pomocy i patrzę, jakiś nowy pościg dodany przez Salema, a lubię, jak dodaję coś Salem, przeważnie coś nowego, ciekawego. I sobie tak schodzę w dół. Siódma strona, patrzę sobie i mamy zaskoczenie. Od dziś w grze dostępna jest nowa Elita dwójka. Poniżej zamieszczam kilka informacji na ten temat. Nazwa Elita Foverk Turrim. Poziom 57. Profesja tancerz ostrzy. Ilość nowych lotów 6. Oprócz nich w szablonie Elity dwójki znajdują się także inne przedmioty, które można zdobyć ze zwykłych koboldów. Nazwa mapki występowania Lazurytowa Grota P4. Rodzaj PvP czerwona, bezwarunkowe PvP. Rodzaj wejścia na mapkę. Zablokowane levelowo na światach zwykłych plus 13, czyli 30-70. Na prywatnych 57 plus ustawiona przewaga dla niszczenia lotów. No i co? Patrzę sobie na tę mapkę, na tą elitę dwójkę, zajebista, tylko nie wiem, czy mam level. Jest plus 13, to minus 57 to powinienem wejść tam od 43 levela, ale widzę tutaj, że 30-70, czyli mógłbym sobie tam wejść. Jeśli będę sobie tak mógł tam wejść, to znaczy, że za chwilkę tam pójdziemy. Takiej rzeczy nie wolno przegapić. Jeśli chodzi o loty, jest to w ogóle takiej odporności, póki co. Absorpcja fizyczna, magiczna jeszcze nawet nie jest znana. Tutaj pracują ludzie na forum, dodają loty, jakie rzeczy, jakie spostrzegli i tak z pracą grupową dochodzimy do jakichś tam efektów, wypocin ludzi. Ja oczywiście nie biorę w tym udziału, ale przyglądam się temu z boku bacznie. Dobra. Takie są loty. Mamy sztylet nożownika, to co było, włócznia. Tutaj mamy moc Foverka Turrima, nie wiem, co za mikstura jest, nie mam pojęcia. Pewnie jeśli bym poczytał tu na forum w tym właśnie temacie, to może bym co znalazł. Mamy łuk. Coś dla mnie. Mamy heroiczną włócznię i hełm. Oglądałem również filmik na Socplayu Salema i prawdopodobnie to będą buty jakieś legendarne. Mówił też również, że nie będzie tyle lotów co z innych gnoli, ale też będzie dobrze.
Do tego tutaj znalazłem sobie, nie tutaj nawet, tylko tutaj, Lord Darkos. Nie wiem, jakiego on świata on jest, ale powiem. Najwyższy level to jest 217 z Dreamu. Ogólnie gra na te levelu gracz. Wkleił tutaj grafiki dodanych, jeszcze nie dodanych itemków, czy niektóre są dodane już. I póki co, wydaje mi się, że to właśnie będą te buty. I prawdopodobnie będzie ta legenda, bądź te dwa orby są niedodane jeszcze. Ten orb i ten orb. Te dwa itemki są jeszcze niedodane. Także, czy raczej wątpię, żeby była legenda dla maga, z tej racji, że mag jest i tak zajebiście mocny na tych levelach. Prawdopodobnie będą to buty. Buty, które będą tak właśnie wyglądały. I te buty, nie wiem, CBK mogą mieć. Mogą mieć ochronę żywiołów, żeby skontrolować trochę maga, żeby po prostu ten level nie był tak mocny, bo według mnie powinno się robić tak. Przy dodaniu nowe dwójki, moim zdaniem, w moim mniemaniu, powinno się dodawać itemy, wzmacniać jakieś profesje, które są słabsze, żeby po prostu były wyrównane szanse na VP i na krwawych łaźniach, bo to jest wszystko chore. Jakbym powiedział księdzu. Proszę księdza, baby to są chuje. Oczywiście żarcik, żeby nikt nie miał do mnie żalu. Dobra. I co? To chyba było tyle. Czy zobaczymy teraz, czy mogę tam wejść. Jeśli mogę wejść, to wejdę sobie na Giacomo Casanova. Zaraz sobie sprawdzę, czy mogę tam wejść. Zaraz sobie tam sprawdzę, nie wiem, gdzie jestem. Jeśli mi się tam dało wejść, tylko prawdopodobnie nie przejdę. Chociaż jestem na czerwonej mapce. Nie wiem, strasznie ciemny się ekran zrobił. Dobra, jestem. O kurczę, muszę włączyć oczy, bo znowu coś się dzieje nie tak. SWA. Co tu jest? Co tu jest? Szybko operę sobie włączę jeszcze raz. Jeśli będzie coś cięło, to sorry, ale już niedługo będzie nowy komputer, myślę go zakupić w lutym. Bo ten już troszkę się wysłużył i chwilami ścina, nie chcę w ogóle z tobą walczyć. Kolego, nie chcę ci brać expa, tylko chcę sobie przejść szybko do elity. Tylko czy ja mam teleport do Eder? Bo jeśli nie mam, to trochę mnie szlak trafi, że ja tam naszedł na piechotę.
No ale nic, dobra, idziemy sobie. Wybaczcie mi to, że kawałek się przejdziemy. W tym czasie wam powiem troszkę śmieszną sytuację. Czy śmieszną. Jadę sobie wczoraj z boku w samochodzie i słucham w radiu jakaś pani uczona, która ma... No aha, zabijecie, dobra. Która ma jakieś tam studia wyższe, jest jakąś tam osobą, która wyraża opinię, chce coś prowadzić i mówi o tym, że w Polsce, żeby poprawiło, musimy mieć imigrantów. Mało tego, imigrantów z Somalii. Tak, w naszym kraju brakuje nam czarnych. Do tego w Somalii jest inna religia muzułmańska, przez co byłyby zamieszki. Do tego Somalii, czarnych ludzi z innej religii, mają być ściągani lekarze. Lekarze somalijscy. Wtedy się poprawi byt w Polsce. Nie wiem, jak to o co chodziło. Mimo że w Polsce, w którym jest 25%, od 17 do 25% bezrobocia, przy czym ludzie, którzy są po studiach, skończeni magistry, inżyniery, pracują w McDonaldzie bądź jeszcze na innym gównie, potrzebni nam są lekarze z Somalii. I do takiego lekarza pójdę i co? Wytrze mnie bobem z kozy, czy nie wiem, czy... Nawet nie wiem, czy co, czy wytrze mnie moczem jelenia i poprawi mi byt, nie wiem w ogóle skąd takie kurwa ludzie mają pomysły, weźcie mi to wytłumaczcie. Dobra, nie trzeba o to. To mnie trochę rozbawiło. Takiej teorii jeszcze nie widziałem Darwina. Idziemy teraz jesteśmy. Tak, jesteśmy w Dolinie Rozbójników. Wedle tego zapisu, nawet nie tego. Blok techniczny, czy ja mam jakiś blok techniczny? O, szybko sobie wejdę na forum. Blok techniczny, poradniki na pomoc. Blok techniczny, 7. strona. Tak, czyli mogę wejść w 30 levelu, mógłbym wejść. Także idziemy tam. Mam około 30 level. Nawet nie mam szans z nią zawalczyć, tylko sobie wejdę. Mam nadzieję, że mnie zabiją. Zobaczę z ciekawości, czy da się tam wejść. Dodatkowo jest P4, na którym są... W którym jest teraz exp zwiększony, no, czy exp. Możemy więcej expa zebrać z koboldów. Czy kiedyś tak był opłacalny exp, tylko po prostu jeśli ktoś tam był, to już się nie opłacało iść. A tak teraz zobaczymy. Do tego są grafiki poprawione koboldów. No i dobra, idziemy tam. Ja już jestem w forcie Eder, także jeszcze chwilka, chwila, moment. Pobiegniemy szpagatami, będzie szybciej.
Bailando. Gdzie to było? Dowódcy guli. Chociaż jakbym tam się teleportował, to nie wiem, gdzie mi wrzuciło. Bym zginął, czy mnie rzuciło gdzieś w okolice. Też mam jakoś... Aha, to jest Mister Feniksa. Mistera Feniksa, tak jest. Nie wiem, czy mi rzuciło do Tornek, czy do Eder, także wolałem nie ryzykować. Bo nawet nie wiem. Nie pamiętam. No, także niedługo będziemy mieć uchodźców z Somalii, lekarzy, którzy będą nas ocierać moczem lenia i kozim bobem. A jak was dotąd to was nie leczą, tylko zarazem was jakimś syfem. Jak w Afryce sobie nie radzą z jakimiś normalnymi chorobami XXI wieku, to do tego jeszcze jak taki lekarz zobaczył jakiś respirator czy coś, to by jeszcze zobaczył nowego Boga i oddawałby, co to jest w ogóle, bo na pewno takich rzeczy nie mają. Bo nie oszukujmy się, Afryka to trzeci kraj. Dobra, jesteśmy już niedaleko. Jesteśmy w mapce docelowej. Teraz sobie tu wejdziemy. Chociaż nie, jeszcze dalej. Do Niziny Wieśniaków musimy dojść. Sorry za tą małą pomyłkę. No co tu masz madoków za... Aha, 216. Ale kasa. Kasation. Nie wiem, czy tego nie zauważyłem, jak robiłem handel na tym, na koncie u... Wtedy pamiętam, co robiłem sobie hajsik. No dobra, nie zauważyłem tego, trudno się mówi. Jeszcze o to. Jesteśmy już w Nizinie Wieśniaków, prawie. Jedną nogą. Teraz już jesteśmy dwoma nogami. Dwoma nogami, powiedziałem. Tylko czego ja idę? Chcę tutaj przejść. Tylko nie wiem, czy tam w ogóle dojdziemy. Jeśli nie dojdę, to trudno, no. Będę... Liczą się chęci, chciałem wam pokazać. Tak, kolega ma 51 poziom. I on prawdopodobnie też tam idzie. Pewnie większość z was, kurczę, jeszcze nie widziała tej Elicie dwójki, bo większość z was jest w szkole. Ci, co nie są, to pewnie są aktualnie na tejże Elicie dwójce. Także aktualnie jest wylotanych 6 lotów. 6 mamy. Czekam na legendę i ja się sam ciekaw jestem, czy to będzie orb, czy buty, ale zastrzelam, że to będą buty. Mam nadzieję, że to nie będzie strzał w kolano.
No i co teraz? Tam musimy dojść. Aha, ale tam nie chcemy do góry iść, tylko chcemy tutaj sobie podejść. Jest P4. Przejście dostępne do 70 poziomu. Sam ciekaw jestem, czy tam dojdę, czy nie dojdę. Kurde, może ktoś to wyczyści. Nawet nie ma co pisać. Pięknie, jest pięknie. Prawdopodobnie wejdę tam i mnie zajebią. Czerwona mapka. O, nawet żeby mnie zabili. Tak, tutaj się właśnie ta mapka znajduje. Szkoda, szkoda, że zasłonili, bo chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Także w tym miejscu respi się ta elitka. Veni Vidi Vici już zajęło. A, ładne, ładne, ładne Q. Dobra, także co, tutaj się respi, ja tego niestety nie zobaczę, nie mam przyjemności, ale mniej więcej widzieliśmy, jak to wygląda. Także co, to było na tyle, dzięki, do usłyszenia. Jeszcze na sam koniec powiem, że w opisie filmiku macie blog techniczny, w którym możecie zagrać darmowe gry. Macie również fanpage, na którym czasem coś dodaję, jakieś informacje. Również dodam mój link do Sosplaya, też będziecie mogli tam mnie zaprosić do znajomych. Także co, to było na tyle, dzięki, do usłyszenia.